Sprawdźmy, czy Twoje sprawy poukładają się korzystnie dla Ciebie. Nie pomijaj tego filmu, oglądaj go do samego końca, a karta rady właśnie dla Ciebie sugeruje, że nie wszystko masz pod kontrolą. Pamiętaj, że w tą sprawę, o której myślisz, może być zamieszana jakaś osoba, która nie wpływa korzystnie niestety na obrót tych spraw. Ktoś, kto może być troszeczkę zmanipulowany, albo ktoś, kto po prostu nie do końca podejmuje trafne decyzje. Pamiętaj, że nie wszystko jest pod Twoją kontrolą i warto kontrolować to, co możemy, ale nie wszystko, nie wszystko jest w naszej, w naszych rękach, że tak powiem, po prostu. Ta karta jednak symbolizuje, że jest szansa duża, że sprawy pokładają się po Twojej myśli, tylko musisz bardzo mocno uważać, żeby nie robić czegoś kosztem samej lub samego siebie, bo po prostu jakieś osoby mogą dostrzegać to i wykorzystywać czasami Twoje dobre serce, Twoje zaufanie i tak dalej, więc musisz na to zwrócić uwagę. Aby przyjąć dobrą energię z tego filmu, koniecznie polub ten film i zaobserwuj mój profil. Ja wraz z moją rodziną zajmujemy się dokładnymi wróżbami z kart już ponad sto dwadzieścia lat. Teraz jest szansa dla Ciebie. Jeśli chcesz skorzystać, poznać odpowiedzi na Twoje pytania i w końcu poczuć ulgę, wejdź na stronę klucz prawdy kropka p l i zamów u mnie prywatną wróżbę już za pięćdziesiąt trzy złote.